Dzień dobry Państwu. Sięgam pamięcią do dzieciństwa, do młodości, bo to jest to taki mój punkt odniesienia. No kibicem jestem całe życie, no ale zawodniczo uprawiałem piłkę nożną do tylko do któregoś roku życia. W dzieciństwie, młodości, potem już byłem za stary. I tak przywołuję z pamięci określenia, kiedy przeciwnik albo my sami nagleśmy zaczynali tracić siły. Jak się wtedy mówiło? Proszę Państwa, wysiedli kondycyjnie, mówiło się tak, wysiedli kondycyjnie. Bardzo popularne było spuchnięcie, ale nie spuchnięcie w tym brzmieniu, tylko w formie o spuchli, o spuchli. Jeśli się powiedziało kiedyś o spuchli, to znaczyło wysiedli kondycyjnie, czyli stracili siły fizyczne, prawda? Wysiedli kondycyjnie, spuchli. To było najpopularniejsze, spuchli. Dzisiaj słyszę, że tacy piłkarze, zawodnicy, którzy spuchli, którzy wysiedli kondycyjnie, oddychają rękawami. Też jest to bardzo piękne, bardzo dowcipne, bardzo pomysłowe. Bardzo mi się to podoba. Spuchli, wysiedli kondycyjnie, oddychają rękawami. Bardzo mi się to określenie podoba, też je aprobuję i też do rejestru metafor sportowych, ciekawych, dowcipnych wpisuję. Dziękuję bardzo serdecznie.